Miłościwy królu Bolesławie, my uczniowie ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Zelowie imieniem Tadeusza Kościuszki składamy Ci serdeczne gratulacje z okazji 1000 obchodów rocznicy Twojej koronacji. Wiemy, że uroczystość ta odbyła się w 1025 roku w Gnieźnie. Była ona obrzędem religijnym. Był to dzień bardzo uroczysty. Rano udałeś się wraz z procesją do katedry. Tam wysłuchałeś kazania, a później złożyłeś przysięgę dochowania wierności i wierze. Namaszczono cię świętymi olejami, czyniąc znak krzyża na głowie, piersiach, plecach i ramionach władzy. Dostałeś insygnia władzy. Na koniec założono na głowę koronę. Można stwierdzić, że byłeś utalentowanym wodzem i politykiem. Odniosłeś wiele sukcesów, zdobyłeś wielką władzę, karałeś poddanych za przewinienia. Nadano ci przydomek Chrobry, co oznacza człowiek mężnego i dzielnego i odważnego. Życzymy ci, by pamięć o twojej odwadze, mądrości i wielkich sukcesach była dla nas inspiracją do budowania silnej Polski. Na zawsze twoje panowanie pozostanie symbolem troski o dobro narodowe.
Bolesławie Chrobry, władco mądry i szczodry, po ojcu swoim chęć walki odziedziczyłeś, na dwór Ottona I jako chłopczyk trafiłeś. Nierówną walkę o władzę z braćmi i wujem stoczyłeś, lecz lud słowiański wiedział, że Chrobry to władca dobry. Bitew wiele w swym życiu stoczyłeś, ojcem dobrym bardzo byłeś. Swą żonę Emnildę miłością szczerą obdarzyłeś i wzorem rodziny dla mieszkańców grodu byłeś. Królem Polski pierwszym lud ciebie uczynił i wiedział, co robi, bo Chrobry był uczciwy. Dziś chcemy, byś wiedział, że pamięć nie zginie o władcy potężnym, najlepszym w swej dziedzinie. Bo o wojsku naszym nie bez powodu mawiano, że naszych setka warta tysięcy innych wojaków. Choć tobie dziś już nic nie pomoże, to oby ci Bóg wynagrodził szczodrze, a my, uczniowie polskiej rodziny, zadbamy, abyś w naszych umysłach zawsze był żywy.
Bolesławie Chrobry, z okazji tysiąclecia życzymy Ci, żebyś zawsze pamiętał o swojej odwadze, mądrości i wielkich osiągnięciach, żeby chwała Twych czynów rozbrzmiewała przez kolejne tysiąclecia. Życzymy Ci, żebyś Twoje miecze nigdy nie rdzewiały, by potomni pamiętali, kto pierwszy na ziemię polskie przywdział koronę.
Żeby dzieje zapisywały Twe imię złotymi zgłoskami i uczty na Twoją cześć trwały aż po kres dziejów.
Najjaśniejszy królu Bolesławie, w dniu Twojej koronacji cała Polska składa Ci hołd jako mężnemu władcy, który mieczem i mądrością zjednoczył ziemię ojczyste. Twoje rządy są świadectwem odwagi, roztropności i wielkiego serca dla ludu. Niech złota korona, którą dziś przyjmujesz, będzie symbolem nie tylko królewskiej władzy, lecz także mądrości, sprawiedliwości, pokoju. Niech Bóg prowadzi Cię w każdej decyzji, a Twoje imię na wieki pozostanie w pamięci potomnych jako fundament polskiej chwały. Wiwat Bolesław, obrońca wiary i ojczyzny! Wiwat królu Polski!